E, witam Was, bliźniaki. E, to jest dla Was czytanie na sierpień dwa tysiące dwudziestego. Zobaczymy, jakie są wiadomości dla bliźniąt e, na ten miesiąc, co powinny wiedzieć. Sierpień dwa tysiące dwudziesty. Jaka jest sytuacja? Kapłanka i król e, kijów. Wyzwania. Dwójka pucharów. Przyczyny tej sytuacji. Siódemka pucharów i piątka kijów. Co było w przeszłości? Rycerz pucharów. Co macie w głowie? Pustelnik, trójka mieczy i dziesiątka mieczy. Najbliższa przyszłość. Głupiec i królowa pentakli. Ok, przesuńmy to. Wy w tej sytuacji. Piątka pentakli i paź pucharów. Co się dzieje dookoła? Trójka mieczy i piątka pucharów. Czego nie widzisz a propos tej sytuacji? Siódemka mieczy. Potencjalny wynik. Dwójka mieczy i król mieczy. Ok, sporo kart, ale tak jakoś chciały wyjść. Co mamy pod spodem? Sąd. Ok.
Okej, <clears throat> bliźniaki, zobaczmy, co się dzieje. E, nie będzie to, e, jakby różnie to się będzie dla Was e, pokazywać, bo oczywiście jest to czytanie ogólne, ale dla niektórych z Was przyjdzie jakiś związek z przeszłości, bądź przyjdzie jakaś rewizja e, pewnej osoby. I e, myślę, że na dzień dzisiejszy macie na tyle tak jakby i wiedzy o tym, co było, co Was łączyło, czy to było dobre, czy nie, e, że podejmiecie jednak taką mądrą, dojrzałą decyzję, bo są tutaj też takie właśnie dojrzałe karty i pamiętasz, co było, pamiętasz, jakby wiesz też, gdzie jesteś teraz, ale e, myślę, że jednak wybierasz tutaj siebie e, ogólnie, tak ogólnie. Dla niektórych z Was będzie to analiza związków, w których jesteście teraz. Dla niektórych będzie to ktoś, kto przychodzi z przeszłości i również e, będzie tak jakby ostateczne rozstrzygnięcie tej sprawy. Może też tak być, że po prostu e, może Twoje przeszłe doświadczenia wracają po prostu, jakby ten temat wraca w Twojej głowie do analizy i tak jakby jest ostateczne rozstrzygnięcie jakby tego, co było. Zobaczmy po kolei, e, jak się pokazuje sytuacja. Mamy kapłankę i mamy króla kijów. I oczywiście sytuacja może dotyczyć tutaj osoby znaku ognistego. Zwykle jest to lew, on się też tutaj pokazuje, chociaż niekoniecznie, ale mamy te dwie postacie, tą kobietę. Kapłanka w ogóle często jest też kochanką, kobietą w ukryciu, no i z kochanką kogo? Króla kijów. Bądź taką osobą właśnie, która nie widziała tego światła dziennego, która nie była tutaj na takim pierwszym planie. Ale kapłanka również mówi o tajemnicy, o przyglądaniu się czemuś bardzo uważnie. Ona ma też <clears throat> wiedzę, ma świetną intuicję i tutaj jest właśnie sporo takiego po prostu życiowego zrozumienia, życiowego doświadczenia um, i, i takiej mądrości, bo mamy i tą kapłankę tutaj, i w Twojej głowie mamy też e, pustelnika. I pustelnik właśnie jest tą osobą, która umie wybrać trudną drogę e, i tak jakby iść swoją ścieżką, mimo tego, że ona jest trudna. Umie też odmówić sobie, prawda? Jest pustelnikiem, wybiera pustel, życie pustelnika, czyli samotne, trudne, pozbawione, prawda, jakichś takich uciech e, życia codziennego, dlatego że właśnie kieruje się tą mądrością.
E, I no, co mamy jeszcze w Twojej głowie? Myślę, że pamięć o jakichś trudnych wydarzeniach. E, I one tak jakby się pokazują w Twoim otoczeniu. E, właśnie trójka pucharów, e, nie trójka pucharów, przepraszam, trójka mieczy i dziesiątka mieczy. Bardzo smutne wydarzenia, które takie no, obydwie karty pokazują jakąś formę wbicia nam noża w plecy, e, jakieś rozczarowanie do, duże. Myślę, że tak. No i pustelnik jakby w swojej mądrości odwraca się od tego, tak? On wie, gdzie ma podążać, ale tak jakby on jest już starcem, tak? On przeżył już i to, i to. E, także ma, trzyma w sobie te doświadczenia, nie zapomniał, ale pustelnik również mówi o tym, że tak jakby e, przetrawił, jest, on jest starcem, on już, prawda, nie jedno w życiu przeszedł, jakby ma to za sobą, natomiast pamięta e, dokładnie, ale jest to tak jakby poza nim, emocjonalnie. No i podobne karty pokazują się w Twoim otoczeniu, więc tak jakby mam wrażenie, że ktoś przychodzi z tym. E, właśnie. I mamy dziewiątkę kijów, e, kartę, która mówi o stresie, piątka pucharów o stracie, więc tak jakby w Twoim otoczeniu przychodzi właśnie ten smutek, straty, poczucie żalu, być może wstydu. Tak jakby obydwie te postacie tak jakby nie umieją spojrzeć w oczy sobie czy Tobie. I jest taki ogromny żal, który idzie jakby za tym, stres i tak jakby chęć, aby wszystko tak jakby obrócić, cofnąć do początku. Natomiast Ty, mam wrażenie, no masz jakby już inne podejście do tego, co było, tak? Odwróco- jesteś odwrócony plecami do tego, tak jakby już nie koncentrujesz się na tym, idziesz swoją drogą. I dlatego tak mówię, bo tu Twoja energia rzeczywiście w tej sytuacji pokazuje się tak, jakbyś szedł swoją drogą ku nowemu, bo Paź Pucharów mówi nowym, mówi też o marzeniu, o takim marzeniu, które jest głęboko w sercu, tak jakby jeszcze za dzieciaka się zrodziło to marzenie, tak jakby powrót z tego starca do tego dziecka, tak, które ma czyste serce i takie nieskazitelne intencje, także czysta postać. I Paź Pucharów może również mówić o komunikacji miłosnej, takiej, która tak jakby wraca z tej przeszłości, bo w przyszłości mamy tego rycerza pucharów. E, mów, może mówić o zaskoczeniu, o takim właśnie nagłej komunikacji, ale właśnie mówi też o o marzeniu, tak? O takim pierwotnym, nie skażonym tak jakby przez życie i przez nasze doświadczenie, tak jakby wracamy do początku. Natomiast pokazujesz się również jako piątka pentakli. Piątka pentakli mówi o wyborze trudnej drogi, ale mojej drogi, o tak jakby odejściu od jakiejś wygody, jakiegoś właśnie ciepłego miejsca i wyborze własnej trudnej drogi. I myślę, że właśnie dlatego <clears throat> tutaj stawiasz po prostu na siebie, bliźniaku, w całej tej sytuacji. Co jest w ogóle przyczyną? Bo myślę, że ta kapłanka również tak jakby bacznie obserwuje tego króla kijów. Ona w głowie ma przeszłość i ma również świetną intuicję, wiele życiowych doświadczeń i też życiowej mądrości. Co jest przyczyną całej tej sytuacji? Być może tego spotkania, tak? Albo tego przyglądania się. No i mamy siódemkę pucharów. Siódemka pucharów mówi o wielkich marzeniach, o obietnicach, o takich gruszkach trochę na wierzbach, na wierzbie. I piątkę, piątka mm, kijów może mówić o konflikcie, o jakiejś kłótni. A te karty również mogą pokazywać jakieś inne osoby zaplątane w tą sytuację, tak? Może pokazywać konkurencję, możliwości, które przypływają od innych osób. Często jakby te karty pokazują się, kiedy dużo osób zabiega o uwagę kogoś, kiedy jest dużo powodzenia i trochę taka e, prawda, gonitwa, e, kto pierwszy zdobędzie tą osobę. Natomiast kilka osób jest tutaj e, zainteresowanych. Ale ta siódemka pucharów mówi trochę o nierealności sytuacji, tak? O nierealności przedstawienia. Jakby to wszystko było w jakimś obrazku bardziej niż zaczepione na ziemi. Dlatego mówię, ponieważ jakby nie widzisz w całej tej sytuacji tej siódemki mieczy. I to ta karta powinna naprawdę dać tutaj do myślenia, bo siódemka mieczy mówi o strategii, mówi o karcie złodzieja, o, um, o układaniu skrzętnie planu i strategii działania, która ma na celu tak jakby osiągnąć cel ten, który właśnie tutaj chcemy. I no mam wrażenie, że jest Ci tutaj podany troszeczkę fałszywy obraz czegoś, albo tak jakby jest wiele obiecane, a nie za wiele jest tutaj tak jakby faktów przedstawionych. Dlatego mam wrażenie, że idziesz jednak w dobrym kierunku yy, i może się tutaj czaić właśnie jakiś podstęp w tym wszystkim, tak?
E, także jednak ta mądrość Twoja, patrząc na te karty, jest tutaj jakby słuszna. Okej. No i <laughs> jakby co jest wyzwaniem w tej relacji? No jakieś porozumienie pomiędzy właśnie tą kobietą i tym mężczyzną. Jakby porozumienie, mm, wzniesienie wspólnego toastu. Dwójka pucharów jest kartą związku. Tutaj, jeżeli chodzi o związek, mogą być jakieś obawy, e, które właśnie mm, pojawiają się na podstawie jakichś Twoich doświadczeń i tego, że może być konflikt e, interesów i zbyt tak jakby ogólnikowe jakby przedstawienie Ci sprawy, które ma jakieś, po, jakieś drugie dno. Ktoś w tym, w tej relacji może tak jakby myśleć tylko o własnych interesach tutaj. No i ta dwójka pucharów, czyli to spotkanie się wspólnie, jakby wspólna ta harmonia tego związku jest tutaj wyzwaniem. W przyszłości mamy właśnie e, jakieś e, miłosne wyznanie, ale dla mnie ten rycerz pucharów ma pusty puchar. On tak jakby potrzebuje kogoś, żeby mu napełnił. I owszem, to jest romantyczne, <clears throat> to jest właśnie wyjście z taką romantycznym gestem, ale tu są też duże oczekiwania do tego, aby ktoś go napełnił, tak? Ponieważ ten puchar on ma pusty, a bardzo chce mieć pełny. I co się dzieje? Czego będziesz doświadczać? No i mamy kartę głupca i królową pentakli, więc ja myślę, że wybierasz tutaj jakąś stabilność. Jest jakiś nowy początek, albo przychodzi zupełnie nowa osoba, bo mamy właśnie e, króla kijów i królową pentakli. Jest nowa zupełnie osoba, wybranie nowej osoby, ruszenie w nową e, przygodę właśnie z tą osobą, bo tak jakby zobaczmy, co się dzieje w tle. Oni tak jakby są w tym samym ogrodzie. I jest to coś, co jest stabilnego, jest to coś, co ma konkretną podstawę. To drzewo z tyłu symbolizuje właśnie zakorzenienie się, coś, co, prawda, byle burza nie z, tutaj z, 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 zniszczy. Głupiec również mówi często w takich czytaniach związkowych i miłosnych, że po prostu zostawiamy bagaż i ruszamy w coś zupełnie nowego. I to może być tylko mentalnie, jeżeli rzeczywiście tutaj przychodzi jakaś osoba z przeszłości, może być to jakby Twoje mentalne wybranie własnej drogi, nowego startu, powrót do marzenia takiego czystego, samego w sobie i ruszenie zupełnie w swoją stronę. Pod spodem mamy również czwórkę, czwórkę kijów, czwórkę pentakli i tutaj mamy dziewiątkę pucharów, więc znowu jest to karta singla, zadowolenia z tego życia, które masz teraz. E, trzymasz jakby swoje sprawy dla siebie, więc tu jest pewnego rodzaju tak jakby no wybranie siebie, muszę tak to powiedzieć. Co się dzieje dookoła, natomiast no ktoś jest tym bardzo zasmucony. I tu tak jakby myślę, że zostawiasz kogoś właśnie, że jednak się odwracasz tutaj plecami, takie masz zamiary, tak? Co było, to przeżyłeś, pamiętasz o tym i tak jakby zostawiasz tą osobę właśnie z tym żalem i smutkiem, tak? To jakby nie należy do ciebie. I prawda, bo tu jest ta piątka, tu jest ta piątka, tak jakby jest pewnego rodzaju jakby nowy początek i wybranie jakby zupełnie nowego, czystego startu, tak? Tak jakby nie wchodzisz do tej samej wody ponownie. I no, ten, ten twój nowy start bądź wybór innej osoby, takiej bardziej stabilnej, e, wiąże się tutaj z, naprawdę z jakimś smutkiem w twoim otoczeniu. Komuś się to naprawdę nie podoba i e, no jest tutaj żal. Ale pod wszystkim, czego nie widzisz w tej sytuacji, jest jednak jakiś tutaj plan, prawda? Plan przechwycenia tych pięciu, tych pięciu, tych pięciu, tak? E, więc myślę, że tutaj Twoja intuicja jest bardzo wyostrzona i Ci nie zawiedzie. Czym to się wszystko kończy? No i myślę, że jakąś decyzją, bo to jest Twoja energia, e, król e, mieczy. Król mieczy również może mówić o, e, może pokazywać znak wodnika tutaj, ale tutaj jest jakaś decyzja, jakieś zorientowanie na coś, podjęcie jakby tak jakby może być również odcięciem, bo dwójka e, mie-, mieczy, prawda, to jest taka karta nożyczek, on ma, ona ma takie jakby nożyczki na krzyż. E, może mówić o, o odizolowaniu się, e, podjęciu decyzji na temat odizolowania się od sytuacji, tak? Jakby wracamy o krok do tyłu, wycofujemy się, bronimy swoje serce, tak jakby nie pozwalamy do, do siebie dotrzeć, do, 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 tak jakby nie dajemy do siebie dostępu. I to jest decyzja właśnie taka e, dosyć logiczna, laserowa, bez tak jakby skrupułów, e, tak jakby odcinasz się emocjonalnie tutaj od czegoś. Zobaczmy, co by Tarot w ogóle radził. E, Bo jest tutaj tak jakby zakończy, kończysz tą sprawę jakąś logiką, tak? Tak jakby odsunięcie się od czegoś, odcięcia. I kierujesz się tu i intuicją, i tak jakby pamiętasz o tym, co było. Tak? Odwracasz się od tych krzywd, tak jakby to nie jest już twoja sprawa. Jaka, jaka by była rada dla bliźniaków? Paź e, mieczy. No i paź mieczy jest tutaj, e, mówi o dokładności. O, znowu, jest to tak jakby, jest to komunikacja również, ale tak jakby paź mieczy mówi o dokładnym spojrzeniu na sprawę, w szczegółach, tak jakby dokształceniu się, dopatrzeniu się czegoś, tak? Jest tutaj też wiedza i logiczność, tak jakby poskładania jakichś drobnych, logicznych elementów w całość tutaj w tej sytuacji również. I też fajnie w tej karcie jest to pokazane, bo miecze ogólnie mówią o, o faktach, tak? As mieczy pokazuje prawdę na przykład. I zobaczmy, ona idzie, stąpa właśnie po mieczy i musi przejść z jednej strony na drugą, czyli jest tutaj jakiś tranzyt właśnie, tak jak ten głupiec e, przechodzi, bazując, tak jakby przechodzi po prawdzie na drugą stronę. Także trzymamy się tutaj faktów, drobiaz-, drobiazgów, jest komunikacja, jest oglądanie bardzo uważne wszystkiego, e, co jest nam przedstawione, e, bo tu może być jakiś, właśnie u podstawy mogą być jakiś brak jakichś realnych faktów, albo one są po prostu zaciemnione, tak? I po to my musimy tutaj tak jakby, myślę, się trochę zdystansować i przeorganizować i trzymać się jakiejś logiki tutaj w całej tej sytuacji. I tak by Tarot radził, żeby przyglądać się tym drobiazgom, tak? One są tutaj ważne, bo u podstawy jest tutaj e, jakaś mglistość tej sprawy, tak? A ona jest tylko mgliście przedstawiona, e, bo tak naprawdę nie widzisz tego w tej sytuacji, że tutaj jest jakiś skrzętny plan, jakaś rozgrywka szachowa, e, jakaś strategia ułożona. No dobrze, myślę, że to wszystko, bliźniaki. Pozdrawiam, życzę, widzimy się w przyszłym miesiącu.